No i jeszcze chciałam dzisiaj powiedzieć o czymś, że Saturn niedługo zmienia swoją pozycję. No, u nas jest książka w naszym wydawnictwie Saturn, retrogracyjny Saturn w Koziorożcu, także jeśli wy zbieracie tą kolekcję, to niedługo pojawi się kolejna do kolekcji rzecz. Saturn w retrogracyjnym Wodniku. No i dalej wszystko jeszcze będzie o Saturnie. W ogóle uwielbiam tą planetę, mogę opowiadać o niej godzinami, ponieważ ona jest bardzo ważna, ponieważ tak ważne w życiu wypracować cierpliwość. No i Saturn 22 marca on będzie przychodził do Wodnika, na razie będzie w ruchu normalnym, ale co to oznacza? Wodnik, on otwiera to, co będzie kiedyś w przyszłości. Czyli kiedy planety przychodzą w ten znak, oni go nasilają, jego wibracje. Znaczy, że należy patrzeć w przyszłość. Czyli kiedyś my z tym jeszcze raz się spotkamy. Przeżyjemy, może w innej formie, ale na pewno będzie. Także przez te scenariusze i takie małe ułamki to będzie nam ujawniała siebie nowa realność przyszłości. Saturn to jest planeta kontrola, to jest planeta dyscypliny i trzeba będzie się uczyć stawiać granice, rozpracowywać swoje strategii, próbować realizować swoje marzenia w realnych ziemskich warunkach. Życie samo nam ich nadyktuje. To nie jest czas dobry na to, żeby być mistykiem lub marzycielem. Wszystkie marzenia, życzenia, zapotrzebowania nie powinny nosić jasny, ukierunkowany charakter, ponieważ trzeba współpracować z realnością. Wszystkie mechanizmy losu powinny być zrozumiałe. Do lipca Saturn będzie jeszcze w Wodniku, potem znów wróci w znak Koziorożca, czyli takie przemieszczenie przyniesie przełom tych starych, konserwatywnych programów. To, do czego my jesteśmy tak przyzwyczajeni, ono będzie po prostu wytarte. Wszystkie zasady, organizacje będą po prostu zmieniać się. Nam wszystkim wydaje się, że jakiś czas coś będzie nas trzymało w niepewności, nas będzie trzymała jakaś niewiedza, a życie tak po prostu uczy nas niszczyć nasze stare przyzwyczajenia. Nie warto wchodzić już w konflikt z nowymi rzeczami. Trzeba inaczej na wszystko patrzeć, obserwować, próbować to zrozumieć, dyskutować na te tematy, odkładać. Jeśli nie jesteś w stanie zaakceptować tu i teraz, odłóż to na potem, potem się przyda.
To jest czas ciekawego przebudowania, to jest wytrwania małych grup, analityczności, syntezy. W tym przypadku, jeśli ludzkość będzie szła do jakiegoś rozładu, każdy sam, osobny, to <clears throat> przegra. Ponieważ wygrać można tylko, jeśli z kimś się połączysz, jeśli ty podciągniesz swoje umiejętności. Tylko w małym takim kolektywie to można będzie objawić swoje zdolności, możliwości, pozytywne aspekty. Po prostu pokazuj ludziom, na co ty jesteś zdolny. To jest czas wyższych nauczycieli. Saturn nas wepchnie w nową realność. No, oczywiście, tak jak ja mówię, że my jeszcze tej realności nie znamy. I jak on nas po prostu ją przedstawia, no ona jest dla nas nieznajoma, musimy do niej się dostosować. Dlatego, że jeśli nie masz żadnej celi, nie jesteś gotowy brać na siebie odpowiedzialność za życie, a w myślach w ogóle panuje chaos, nieokreślenia, to czas to oczywiście dla takiego człowieka będzie skomplikowany. Saturn mówi tak, że nie jest to czas na objawienie pasywności, ponieważ w ten długi taki okres możesz wypaść z ważnych wydarzeń. Po prostu hops, objawiasz się tym, że aha, życie to mi nie ominęło, czegoś ja tam nie zauważyłem. Dlatego należy starać się zrobić porządek w swoim życiu już tu i teraz. Uświadomić, co jest twoje, co nie jest twoje. Po prostu stworzyć sobie taką bardzo poważną bazę, żeby powiedzieć sobie, to jest tutaj mój spokój, to jest mój duch. Także na początku tego aspektu, tego tranzytu może się wydawać, że świat jest strasznie zimny, wrogo na nas nastawiony, nas nie kocha, absolutnie. Można po prostu widzieć rozczarowania w ludziach, po prostu, a tak, nie wiemy o tym, nie wiemy jak, nie wiemy wszystkich mechanizmów, kiedy duch zaczyna wybierać innych ludzi, inne grupy. Jest już gotowy zmienić coś w swoim życiu i stać na inne tory. Dlatego trzeba będzie wyciągać ze swojego wewnętrznego świata swoją siłę, żeby umieć na nią się oprzeć, żeby na niej budować swoje zwycięstwo. Dlatego trzeba będzie walczyć ze skłonnością patrzeć na świat w czarnych tonalnościach. Saturn zmusza żyć nas tu i teraz. On chce, żebyśmy mierzyłyśmy się z realnością, czyli umiały widzieć i akceptować, to jest najważniejsze, życie tak, jak ono jest. Ludzkości trzeba będzie popatrzeć inaczej na podstawowe wartości, które określają nasz stosunek we społeczeństwie. Dlatego trzeba pomyśleć, co może przynieść sukces i jakie kroki należy zrobić, no, żeby po prostu się nie czepiać za to, za swoje ograniczenia. I bardzo ostrożnie należy dawkować emocje. To jest bardzo ważne. Pamiętajmy o tym, że emocje to jest nasz magnes. My przez emocje jesteśmy w stanie przyciągnąć to, co chcemy, <laughs> lub jeszcze bardziej to, co nie chcemy.
Saturn włącza nasz los. Czyli to, co nam będzie dane, to wszystko u nas się uda załatwić. To, co nam nie jest dane, no z tym będzie trudniej. Dlatego nie warto stawiać opory Saturnu, czyli wszystko przejdzie, wszystko da się, wszystko będzie odpowiednie w swoim czasie. Dlatego nie należy biec za tym, co jest stare, odpuścić swoją przeszłość. No przynajmniej swoje stare, ja mówię o swoich przyzwyczajeniach, o toksycznych jakichś zjawiskach. Nie trzeba ich kultywować w swojej głowie. Nie uda się w tym okresie spodziewać się tego, że wszystko naprawi się bez wtrącania się waszej siły, ponieważ świadoma praca nad sobą będzie naprawdę pomagała transformować realność. Ja to nawet widzę po ludziach, którzy przychodzą do mnie na konsultacje i my pracujemy za pomocą narzędzi twórczych. Widać, jak transformuje się ich realność, widać, jak trzeba, jak oni robią ze sobą niesamowite rzeczy i widzą, jak wieloletnie ograniczenia schodzą z ich losu. Dlatego ci ludzie, kto dużo inwestuje w swoją wiedzę, pracuje nad swoimi wewnętrznymi programami, może kontrolować swój wewnętrzny stan. Czyli po prostu znaczy, że realność to wydaje się mu mniej pretensjonalna. <laughs> Jeśli wy nie przepracowujecie swój Saturn, no Saturn u każdego jest w jakimś tam znaku, to będzie się wydawało, że życie tak naprawdę jest skomplikowane, że życie na nas naciska, nas męczy, nie pozwala nam zrobić swoje kroki, nie daje nam swobody, będzie się ciągle chciało się uciec w swoją przeszłość, bo tam było dobrze. Jeśli nie ma zgody ze swoim losem, będzie się wydawało, że czujecie poczucie winy, a w myślach często będą pojawiać się ciężkie myśli, scenariusze. Saturn po prostu doprowadza człowieka do pewnych etapów doroślenia, umiejętności wziąć na siebie odpowiedzialność, umiejętność bycia cierpliwym, zrozumiałym. To planeta kontrola, ona będzie kierować człowieka na takie prawdziwe swoje zajęcie, na zawodowe zajęcie. Ona będzie kierować człowieka na swoją misję. Właśnie jest w konsultacji mojej misji jest taki punkt, nauczyciel. Czyli to jest nauczyciel, który wy możecie spotkać w realnym życiu. Nauczyciel to jest ten, który was poprowadzi na nowy poziom waszego rozwoju. Od Saturn jest taki nauczyciel, taki nastawnik, który otwiera przed wami nowe drzwi. No i oczywiście, że Saturn mówi tak, że należy zacząć szanować czas, nie wydawać czas na próżne rzeczy. Dlatego nie bójcie się czarnej pracy. Czasami ją trzeba zrobić, żeby wznieść się wyżej. Nie uda się uciekać przy tym, co jest dane. Dlatego tylko poważną pracą, wewnętrzną świadomością można przyjść ku temu, co będzie się chciało tak, prawdziwie się chciało.
Dlatego wielu z ludzi oczywiście w tym okresie może poczuć smutek, melancholię, ale to jest znak, który pcha na wewnętrzne przebudowanie. I niektórzy ludzie mogą mocno zalepić się, <laughs> zakleić się, kultywować jedną myśl o tym, że świat nie niesie perspektywy, przyszłość jest mroczna, a to znaczy, że przyszła pora wyciągać z siebie swoje wewnętrzne programy. Teraz niektórzy będą też myśleli o tym, żeby być słynny, wyjątkowym, nawet zostać legendą. A to okaże się jednak hamulcem dla wewnętrznego rozwoju. Po prostu trzeba tworzyć, dlatego że ty tworzysz. Być włączonym w proces. Tworzyć w każdą pogodę, nawet w szarą i nawet w tym czasie, kiedy panuje taka panika w ludzkości. Tworzyć w zwyczajnych warunkach. Wtedy możesz powiedzieć, że ty jesteś twórca. A Saturn uznaje tylko wewnętrzną pracę, bo jemu ważne jest prawidłowo ustalić kierunek wewnętrznych impulsów. Saturn w Wodniku może zacząć hamować wszystkie oryginalne pomysły, myśli, dlatego że twórcy nie należy się martwić, jeśli nie od razu was zauważą, jeśli nie od razu uda się wyjść na szerokie wody, po prostu rób swoją pracę i nie bój się objawów swojego myślenia. W tym okresie należy oczekiwać różne przełomy, które zniosą kronę tym, który na siebie ich założą. Jeśli człowiek nie chce pracować, nie umie żyć w hierarchii, czyli w strukturze, a rodzina też jest hierarchią i strukturą, no to Saturn tak mrocznym wzrokiem popatrzy w twój dom. Saturn w Wodniku może przynieść nagłe zrozumienie czegoś bardzo, bardzo ważnego. Albo od razu ukaże na to, czego tak naprawdę tobie brakuje. Po prostu poczujesz. Saturn przyniesie ze sobą zakręty losu, doprowadza wszystko do tego, co jest niezbędne. Wodnik to jest znak swobody. Ale tylko w tą swobodę będzie trochę domieszka dramatu. Czyli dawkuj sobie swobody, nie dawaj się na całość swoje myśli hulać sobie w twojej głowie. Pożegnania w tym czasie mogą być długotrwałe, ciężkie, nie zawsze pójdą tak, jak pomyślnie. Dlatego jeśli para, partnerzy postanowią się rozstać, czyli każdy będzie szedł w swoje życiowe zasady, czyli będzie spotykał się, przepracował ich. Dlatego jeśli na przykład gdzieś będzie trudne połączenia w parze, znaczy, że zasady obojga ludzi byli od razu niesklejalne.
Każdy otrzyma swoją wolność, tylko ta wolność może być omraczona ciężkim osadem, wspomnieniami, które będą długo kultywowane w pamięci, odłożą się w nieświadomy, czas od czasu będą wyskakiwać jako projekcje. Można otrzymać amnestię też od toksycznych relacji, to będzie tak jakoś niespodziewanie, ale można. Tylko właśnie jest pytanie, każdy człowiek w tym momencie, w tym okresie zada sobie pytanie, czy on sam jest gotów do wolności. No i do tego, czy można samemu zarządzić samodzielnie swoim życiem. Saturn uwolni od iluzji. On po prostu nie pozwoli wydawać na nich czas. Trzeba będzie zaprzyjaźnić się z realnością. Najważniejsze, do czego będzie prowadzić Saturn, to do tego, że wszystkie nieprawidłowe wyobraźnie będą zmiecione. Czyli człowiek będzie musiał się zmierzyć się z czymś, co on naprawdę nie tak widzi, że on powinien myśleć inaczej. Życie pokaże alternatywę, jak można żyć, myśleć inaczej. I oczywiście przyzwyczajając się do czegoś jednego, człowiek może niechętny być do uwolnienia się. Dlatego i narzekanie na życie i na zmiany będą, ale do nich trzeba podejść jako do aktu chirurga, który po prostu powinien zrobić swoją pracę. Trzeba będzie wychodzić za granicę do tego, do czego jesteś przyzwyczajony. No, dlatego można potem włączać ciekawe projekty, nawet nie w samotności, a małą grupą do 3 osób. Niespodzianki mogą być różne. Jedne będą się podobać, inne będą zmuszać do jakiegoś tam zmartwienia, będą i przeszkody. Trzeba będzie nauczyć się nowym nawykom, umiejętnościom, dlatego żeby żyć w realności. Albo od zera zacząć czemuś się uczyć, albo zacząć grzebać w innym miejscu, żeby wykopać ten skarb. Ale na pewno, że nie wszystko będzie iść według planu, dlatego należy rozwijać sobie elastyczność i starać się na świat patrzeć pod różnymi kątami. Ból. Ból tutaj będzie. Ból to jest znak tego, że człowiek żył w ograniczonych warunkach. Przechodząc przez ból zrozumie, że to, co stracił, to tak naprawdę było już nie miało wartości. Dlatego Saturn w Wodniku to jest okres uwolnienia, tylko to zrozumiesz, kiedy zakończy się jego wpływ. Po prostu należy umieć budować swoje granice albo wychodzić poza swoje granice. W ogóle Saturn w Wodniku, on będzie mówił o transformacji naszych granic. I tam, gdzie my będziemy upierać się, budować mocny upór, wyrzekać się czegoś lub odwrotnie, czegoś się będziemy trzymać się skurczowo, właśnie tu trzeba się zatrzymać i popatrzeć, dlaczego ja to robię, gdzie jest moja taka ratownicza tabletka, która mi pomoże w moim rozwoju.
No i uparstwo powinno być umiarkowane. Saturn, on w ogóle pokaże, gdzie należy i jak zacząć myśleć inaczej, nie patrzeć tylko w jeden punkt, nie bać się oderwać się od tego, co już jest zgniłe, co wymaga zmian. I właśnie upór powinien zostać źródłem nowych energii. Nie chcesz coś robić, to po prostu pomyśl, w czym jesteś taki, dlaczego jesteś taki uparty, w czym objawiasz ten upór. Po prostu twoim zadaniem jest zwyciężyć uparstwo, gdzieś zmienić światopogląd, dowiedzieć się czegoś nowego. Pozwól losu zrobić swoje i niech los sam zakończy to, co jest niezbędne. To jest czas uznania swoich słabości, uczuć i nie dlatego, żeby siebie karać, a dlatego, żeby się nauczyć się myśleć, skąd to wyrosło, jak zamienić to w dar. Zwróć uwagę na to, że ten koronawirus, któremu po prostu udało się ludzkość tak wprowadzić w taką panikę, udowadnia, jak coś maleńkiego, matematycznie idealne ułożone, może zarządzać bardzo dużym, takim jak ludzki faktor, czynnik staje się bardzo ważnym. On jako to wszystko może wpływać na ekonomię, na połączenie pomiędzyświatowe. Dlatego zwrócić należy uwagę, jak małe dawki mogą kierować dużymi procesami. Homeopatyczne wpływy, bo rozmiar wirusa jest mały, a jaki jest rezonans? Dlatego należy siebie zmieniać, podnosić wewnętrzną wiarę, robić pauzę, umieć widzieć, a nie negować od razu. Wtedy można nauczyć się nowym zasadom, które nas poprowadzą na inne poziomie. No i zapraszam do czytania na naszym kalendarzu o tym, jak Saturn w Wodniku będzie wpływał na znaki zodiakalne, czyli co należy w sobie przemienić, zmienić, przemielić, <laughs> dlatego, żeby trafić w swój sukces. No i oczywiście, że zapraszam na nasze różne spotkania, gry, bardzo fajne, ciekawe, które pomagają ludziom zobaczyć też życie inaczej, siebie inaczej, bliskich inaczej i zbiegi okoliczności, gdzie można znaleźć po prostu wyjście z swoich sytuacji.